Obieg wszelkiego rodzaju pism jest jednym z najbardziej popularnych przypadków wykorzystania systemu Workflow. W prezentowanym scenariuszu w pierwszym kroku następuje rejestracja pisma przychodzącego. Pismo może być powiązane ze sprawą. Jest to dodatkowy dokument, który spina dłuższą wymianę korespondencji. Następnie, w zależności od tego, czy pismo wymaga odpowiedzi czy nie, wykonywane są kolejne działania. Jeżeli wymaga, wówczas w procesie tworzony jest kolejny dokument, pismo wychodzące. Jest ono powiązane z pismem przychodzącym. Część danych jest już przepisana. Uzupełniam pozostałe informacje wymagane do wygenerowania odpowiedzi. W następnym kroku system tworzy dokument Word z odpowiedzią na podstawie wgranego szablonu. Tak wygenerowane pismo mogę później jeszcze edytować, używając aplikacji Word bez wychodzenia z systemu. W ostatnim kroku sekretariat wysyła pismo do nadawcy.